W imię Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w środę 14 maja i witam Was tradycyjnie słowami z przewodnika z Biblią na co dzień. Dziś wybrałem do rozważenia na ten dzień, wybrałem drugi cytat wyjęty z Dziejów Apostolskich z 27 rozdziału, wersety 23 i 24. Paweł powiedział: Tej nocy stanął przy mnie anioł tego Boga, do którego należę i któremu cześć oddaję, i rzekł: Nie bój się, nie bój się, Pawle, przed cesarzem stanąć musisz, że to darował ci Bóg wszystkich, którzy płyną z tobą. Zostawmy na chwilę kontekst tej historii i odczytajmy ją, proszę, bardzo dosłownie, bardzo bezpośrednio. To słowa o tym, że Bóg jest z nami bez względu na okoliczności, bez względu na sytuację, bez względu na to, z kim mamy rozmawiać, z czym mamy się w życiu zmierzyć, dokąd zmierzamy, jakie jest to spotkanie, do którego dążymy, które jest przed nami, a którego bardzo często się boimy. Chciałbym, abyśmy odczytali ten fragment, myśląc teraz, ujmując w tych słowach wszystkie te chwile, które powodują jakiś dyskomfort w naszym życiu. Mogą być spotkania, to mogą być ważne wizyty, na przykład u lekarza, to może być rozmowa o pracę, to mogą być wszystkie trudne chwile, które w życiu przeżywamy, w których nie wiemy, co powiedzieć, nie wiemy, jak reagować, nie wiemy, co myśleć, jak się zachowywać. Mam taką modlitwę przed trudnymi spotkaniami. Próbując się przygotować do tych spotkań, dochodzę najczęściej do momentu, że orientuję się, że w zasadzie nawet przerabiając wszystkie możliwe scenariusze, nigdy nie jestem w stanie wszystkiego przewidzieć. Nigdy nie jestem w stanie przygotować się dostatecznie, bo życie, ludzie zaskakują. Wtedy mam taką modlitwę, bo od tego zacząłem. Wtedy mam taką modlitwę, w której modlę się do Pana Boga o to, aby dał mi właściwe rozeznanie, abym we właściwym momencie wiedział, co powiedzieć, jak zareagować, co pomyśleć i po prostu jak rozmawiać. Ta modlitwa prowadzi mnie do tego, że całkowicie oddaję Bogu daną sytuację. Całkowicie powierzam Bogu to, co jest przede mną. Jeśli macie przed sobą ważne spotkania, jeśli macie w swoim życiu, przeżywacie teraz w swoim życiu trudne chwile i nawet przerabiając wszystkie możliwe scenariusze, nie wiecie, co powiedzieć, jak zareagować, nie czujecie się dostatecznie przygotowani do podjęcia tego wyzwania, powierzcie Bogu w zaufaniu, w nadziei całą sprawę. A On sprawi, że we właściwym momencie będziecie wiedzieli, jak reagować i co mówić. Niech Bóg będzie z wami w trudnych sytuacjach. Niech Bóg prowadzi was i dodaje wam mądrości w trudach rozmów, które bardzo często musimy prowadzić, a na które nie mamy ochoty. Niech Bóg dodaje wam radości i pokoju ze spotkania z drugim człowiekiem, z rozmowy, nawet wtedy, gdy jest ona bardzo, bardzo trudna. I nie sprawia, żebyście zawsze wiedzieli, co mówić, jak reagować, jak postępować w danej sytuacji. Bożego prowadzenia i Bożego błogosławieństwa. Amen.